Hejka, witam wszystkich. Naprawdę bardzo gorąco Wam dziękuję za wszystkie subskrypcje, komentarze i łapki pozostawione pod poprzednimi filmami. Jest to niesamowicie miłe. W poprzednim filmie mówiliśmy o naszym domowym, rodzinnym porodzie bez asysty. Opowiadaliśmy o naszych przygotowaniach do niego, o tym, jak przebiegał. Chcieliśmy wspomnieć również o pielęgnacji noworodka, natomiast okazało się, że jest to zbyt obszerny temat i po prostu nie starczy nam czasu, dlatego też pomyślałam, że dzisiaj nagram o tym film. Wspomnę tutaj o pielęgnacji pępowiny, o pieluszkach, o pierwszej kąpieli i tak dalej. Opowiem, w jaki sposób my radzimy sobie z tymi wszystkimi rzeczami higienicznymi, pielęgnacyjnymi w naturalny sposób. Zapraszam. Zacznę może od pielęgnacji pępowiny, ponieważ jest to pierwszy problem, z jakim możemy spotkać się po porodzie i wiem, że wielu mamom nastręcza to wielu kłopotów. Dla mnie samej nie wszystko było takie proste i oczywiste w przypadku pierwszego dziecka, natomiast później było już zdecydowanie łatwiej. Przede wszystkim musimy pamiętać o tym, że pielęgnacja pępowiny jest niesamowicie istotna, ponieważ w bardzo łatwy sposób może dojść do zakażenia tego miejsca. My do zawiązania pępowiny użyliśmy tym razem sznureczka. W przypadku poprzednich dzieci była to plastikowa klamra i ona się nam całkowicie nie sprawdziła. Klamra powodowała to, że ciężej było dbać o skórę w tym miejscu, ciężej było dbać o tą pępowinę. Utrudniała zakładanie pieluszki, a nawet wbijała się w delikatną skórę na brzuszku dziecka, powodując, raniąc ją. Także sznureczek rozwiązał wszelkie te problemy i okazał się po prostu rozwiązaniem idealnym. Jeżeli chodzi o pielęgnację pępowiny, bardzo ważne jest, aby skóra w tym miejscu oddychała. Do przemywania pępowiny przemywać musimy wiele razy dziennie, jak najczęściej tak naprawdę, jak się da. Do przemywania wykorzystujemy roztwór, który przygotowujemy z wywaru z rumianku, płynu Lugola i sody oczyszczonej. Organicznym bawełnianym wacikiem zamoczonym w tym roztworze przemywamy pępowinę. Używamy do tego również patyczków do uszu po to, aby dotrzeć we wszystkie trudno dostępne miejsca, we wszystkie zakamarki. Pozwalamy wyschnąć, po czym możemy założyć pieluszkę. Bardzo ważne jest, aby za każdym razem przygotowywać świeży ten roztwór, po to, aby on miał jak najlepsze właściwości. Pępowina goiła się pięknie i odpadła po 6 dniach od porodu. Kolejną ważną kwestią jest kąpiel noworodka. My naszych dzieci nie kąpaliśmy po porodzie, żadnego nie kąpaliśmy po porodzie. Oczekiwaliśmy Minimum tydzień, nawet 2 tygodnie po to, aby ta maź, która znajduje się na skórze dziecka zaraz po porodzie, chroniła je, bo jest to niesamowicie ważna rzecz, niesamowicie potrzebna dziecku, tworząca wspaniałą warstwę ochronną. Także wstrzymajmy się z kąpielą. Nasze dziecko nie musi być od pierwszych chwil wyszorowane ze wszystkiego, wysmarowane pachnącymi kremikami, piękne i cudowne. Ono będzie piękne i tak. Natomiast myślę, że najważniejsze jest tutaj w tym przypadku zdrowie i zapewnimy dziecku na pewno to zdrowie, zostawiając tą warstwę ochronną. My ostatnie dziecko wykąpaliśmy po 2 tygodniach. Nie oznacza to oczywiście, że nie dbamy o te dzieci do czasu tej pierwszej kąpieli albo między kąpielami, ponieważ też nie robimy ich codziennie. Dbamy jak najbardziej, przemywamy delikatnie te wszystkie najważniejsze miejsca za uszami, szyjkę, paszki, pachwiny, wszelkie zagłębienia w udach i tak dalej, wywarem z ziół, najlepiej z rumianku. Także dbamy o tą skórę, przemywamy, smarujemy olejem kokosowym, ponieważ olej kokosowy też tworzy fajną barierę antybakteryjną, do tego natłuszcza te miejsca. Jeżeli chodzi o kąpiel, przygotowujemy ją koniecznie z filtrowanej wody, do której dolewamy wywar z ziół, czyli z rumianku czystka, ponieważ mają świetne właściwości, z tymianku, skrzypu polnego. Do tego dolewamy lugoli i możemy dosypać również sody oczyszczonej. My nasze dzieci kąpaliśmy również w kozim mleku, w miodzie, natomiast najczęściej jednak do kąpieli zarówno noworodka, jak i później starszych dzieci wykorzystujemy po prostu zioła. Dzieci mają bardzo często problemy z pupą, jakieś odparzenia, otarcia, zaczerwienienia. Jak my radzimy sobie z tymi problemami? Najważniejsze moim zdaniem jest to, aby odpowiednio często zmieniać pieluszkę, żeby nie przetrzymywać dziecka w już zużytej pieluszce. Niestety wiąże się to ze zmianami pieluszki nawet dziesiątki razy dziennie w przypadku noworodka, później ta częstotliwość się zmniejsza. Natomiast w pierwszych momentach no niestety jest to bardzo dużo. Kolejną ważną rzeczą jest to, jakich pieluszek używamy. My nie korzystamy ze standardowych marketowych pieluszek, ponieważ uważamy, że są toksyczne. Używamy pieluszek jak najbardziej naturalnych, używamy pieluszek pozbawionych chemii, pozbawionych wybielaczy, pieluszek bambusowych. Kupujemy je przez internet, chociaż z tego co wiem, w Rossmannie są chyba dostępne tego typu pieluszki. Nazywają się chyba bambu. Możecie sprawdzić. Myślę, że tam są dostępne. To tyle, jeżeli chodzi o pieluszki, natomiast jeżeli chodzi o samą pielęgnację, nie używamy żadnych natłuszczaczy, kremików i tak dalej.
Przy wymianie pieluszki przemywamy skórę dziecka wywarem z rumianku, albo jeżeli nie jesteśmy w domu, nie mamy takiej możliwości, jeżeli jesteśmy gdzieś w drodze, wykorzystujemy w tym celu nawilżane chusteczki. Natomiast musimy zwrócić uwagę, żeby te chusteczki były jak najbardziej naturalne, żeby zawierały co najmniej 99% wody, najlepiej więcej, były pozbawione wszelkiej chemii. Taką chusteczką bądź wacikiem nasączonym rumiankiem przemywamy pupę dziecka. Pozwalamy jej wyschnąć, po czym nasmarowujemy wszystko dokładnie organicznym olejem kokosowym i możemy już wtedy założyć pieluszkę. Dbaliśmy tak o wszystkie nasze dzieci i żadne z nich nie miało żadnych problemów skórnych, żadnych odparzeń, żadnych otarć, zaczerwienień. Także myślę, że jest to fajny sposób. Jedynie w trakcie jakiejś dłuższej podróży faktycznie zdarzyło nam się, że jakieś niewielkie zaczerwienienie się pojawiło, ale było związane to z tym, że po prostu nie zadbaliśmy o to, żeby w odpowiednim momencie zmienić pieluszkę. Niewystarczająco często ją zmieniliśmy, ale na to jest bardzo prosty sposób, bardzo łatwo można sobie z tym poradzić. Jeżeli już coś takiego się nam przydarzy, wystarczy, że przygotujemy sobie roztwór z ziół, rumianek, skrzyp polny, czystek. Do tego dołożymy lugolę i sodę oczyszczoną i takim roztworem przemywamy pupę. Jeżeli chodzi o proporcje, mniej więcej na 50 ml wody dajemy powiedzmy 1/4 łyżeczki sody oczyszczonej i 10-15 kropel lugoli. Tym roztworem przemywamy skórę, czekamy aż wyschnie, smarujemy olejem kokosowym i możemy założyć pieluszkę. Powtarzamy to tak często jak się da, tak naprawdę, i myślę, że po bardzo krótkim czasie już zauważymy rezultaty. My widzieliśmy, wszelkie zmiany bardzo szybko znikały. Często pojawiającym się problemem jest u dzieci ciemieniucha. My akurat w przypadku naszych dzieci nie mieliśmy takich problemów. Jeżeli cokolwiek się gdzieś tam pojawiało, smarowaliśmy to olejem kokosowym dla nawilżenia, a w trakcie kąpieli namaczaliśmy główkę i ścieraliśmy to delikatną szczoteczką. I to całkowicie wystarczało. Jeżeli chodzi o oczka, czasami pojawiają się jakieś delikatne problemy, oczka ropieją, ale nawet jeżeli nie, warto je przemywać wywarem z rumianku albo NaCl-em, zwykłą czystą wodą do przemywania oczu. Koniecznie organicznym bawełnianym wacikiem i koniecznie od zewnętrznej strony do wewnętrznej i co ważne, używając osobnego wacika do każdego oka. Jeżeli naszym dzieciom działo się coś z oczkami, gdzieś tam delikatnie zaczynały ropieć, do wywaru z rumianku czy też do NaCl-a dodawaliśmy odrobinkę lugoli, ponieważ, no jak wiemy, ma właściwości odkażające i takim roztworem przemywaliśmy oczy. Jednak tutaj przestrzegam, trzeba uważać, żeby tej lugoli nie było za dużo, żeby nie zrobić dziecku jakiejś krzywdy.
ponieważ może po prostu oczko piec. Nie wiem, jak to wygląda w Waszym przypadku, w przypadku Waszych dzieci. U nas okazało się problemem, niedużym co prawda, ale jednak problemem, okazały się otarcia na stopach. My naszych dzieci nie przegrzewamy, hartujemy je, także u nas noworodki, niemowlaki nie noszą skarpetek. Dzieci trąc nóżką o nóżkę niestety tą skórkę sobie ocierają. Tutaj z pomocą przychodzi nam oczywiście olej kokosowy. Smarujemy stopy tym olejem kokosowym, który ma cudowne właściwości nawilżające, jeszcze raz to powtórzę. I dzięki temu te otarcia, jakieś tam odciski pięknie nam giną. Do tego olej kokosowy ma właściwości natłuszczające, więc pojawia się jakiś poślizg i dziecko nie robi sobie kolejnych otarć. To całkowicie rozwiązało nam ten problem. Podsumowując, do pielęgnacji noworodka, niemowlaka, ale także starszych dzieci używamy tylko i wyłącznie naturalnych środków, które cudownie nam się sprawdzają i z tych środków możemy wymienić trzy takie najważniejsze, z których na co dzień korzystamy. Pierwszym z nich jest organiczny olej kokosowy, który, kolejny raz powtórzę, ma cudowne właściwości, bardzo silnie nawilżające, natłuszczające, antybakteryjne. Także smarujemy skórę dziecka olejem kokosowym, smarujemy ją po kąpieli, smarujemy pupę po każdorazowej zmianie pieluszki. Kolejną taką substancją jest lugola, która ma bardzo silne właściwości odkażające. Wykorzystujemy ją do kąpieli, dodajemy po prostu lugolę do wanienki, do kąpieli. Wykorzystujemy ją do przemywania pupy, jeżeli coś nam się zaczyna dziać, a nawet czasami do przemywania oczu, jeżeli pojawiają się jakieś problemy, ale tutaj ostrzegam, naprawdę trzeba z tym uważać. Ostatnim środkiem, jakiego używamy, jest wywar z ziół. Jeżeli chodzi o zioła, mogę polecić rumianek, czystek, tymianek i skrzyp polny. To chyba wszystko, o czym chciałam powiedzieć. Może nasze sposoby się komuś przydadzą. Myślę, że warto spróbować, ponieważ są to całkowicie naturalne metody, które nikomu nie wyrządzą żadnej krzywdy, a może pozwolą odstawić chociaż część chemii, którą na co dzień stosujemy. Gdybyście mieli jakieś pytania, zachęcam do zadawania ich w komentarzach. Jeżeli podobał Wam się film, subskrybujcie, komentujcie, dawajcie łapki. Dziękuję bardzo za oglądanie i do zobaczenia.